Cześć, to ja, Gaspi119, witam was w kolejnym filmie z gry, jaką jest Wiedźmin 2 Zabójcy Królów, a ja jestem z Bridget i robimy escorting, jak w poprzednim odcinku. I lecimy dalej. <clears throat> Tak, lecimy dalej. Standardowy tekst z Warhammera, 40k. Lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej i tak dalej, i tak dalej. Tak, ostatnio byliśmy sobie tutaj w jaskini, więc musimy z niej sobie wyjść. Weźmiemy sobie miecz stalowy, bo mamy dwa nowe fajne mieczyki. Jak się stąd kurde bele wychodziło? O, chyba w tą stronę? Chyba w tą stronę. Nie wiem, co jest... <clears throat> Nie wiem, co jest drugą stronę, nie chcę wychodzić gdzieś indziej, nie wiem, gdzie wyjdę. Ten miecz jest taki. Tak, on jest taki, jaki myślę. Jak w Ciuorli dwójce. Znaczy w dwójce, w Ciuorli po prostu. Bridget gdzieś sobie uciekła. A zgaduję, że po wyjściu z jaskini ona przyjdzie z powrotem jakby. Rolling, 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 pom, pom, pom. Dobra. Co tu? Co tu było? Coś tu było. Olej, no to nie. Jest noc, ciemno jak w dupiu, nie wiem, gdzie jest Brygida. Ona się zablokowała gdzieś, czy co? Co jest? O, jest tutaj, Jezus Maria. No tak, bo moje role są za szybkie dla niej i ona twierdzi, że ona będzie sobie... Boty w Gothicu. W Gothicu, jeżeli zgubicie bota wystarczająco daleko, podczas jego... Aha, dobra. Ło! No to była dobra umiejka. Nie powiem, że nie. Trzech naraz zabitych, dawaj oreny. Mieszku. Sukno też. I oczywiście te dwa sukna teraz wywalę. Wywal ten wzmacniacz włókien i tyle. O, nie mogę, fajnie. Rzemiosło, no to będzie tutaj w suknie, to jedno sukno wywalę i tyle, no. No, sukna mam 31, wywal część. Nie wiem. 6 i dobra. Niestety muszę się tych pozbywać rzecz. Dobra, F5. Co tu? Uuu, lala. Aha, Endriagi, super.
Za stary na to jestem.
Kokon Endriagi, serio? O, nie zauważyłem cię. Otwórz. To przyjdzie królowa? Czy ja tu zaraz side questa zrobię z tymi Endriagami? Ty zaraz przyjdzie tu. Tu Endriaga przyjdzie. Nie, nie chcę zbierać. Nie chcę zbierać ziół. Dobra. A tu jest trzeci. No tak, to będzie Endriaga. Królowa Endriag. Okej. No to dobra, fajnego sobie takiego expa możemy nabić, bo ona nie jest jakoś ciężka. No dobra, może te Endriagi poboczne są cięższe z nimi. No właśnie, jak ja dostanę 10 Endriag na pizdę. Tak to zrobimy. Niech się Brygida do tego nie miesza. Właśnie dlatego niech się nie miesza. Dobra. No ona dostała trochę damage'a niestety, ta Brygida. To bolało. O, ona ma fajne itemsy. Bierzemy wszystko. Mogę być przeciążony, ale biorę wszystko. I teraz tak. Robimy to w ten sposób. Geralt. Tutaj. Jeden mutagen. Mutuj. Co tu mamy? Większy mutagen żywotności. Żywotność plus 10. Mutuj. Tak. I to. Nie to. Wyjście. I to. Mutuj. I spacja. Enter. No i dobra. Chyba teraz się trochę... Nie, dalej jesteśmy przeciążeni. Jak bardzo jesteśmy? O jeden. Mhm. Pełen Sendriagi, zbroja plus 3, zbroja plus 5. Dobra, to możemy wywalić w sumie. Jesteśmy równo na tym. Jesteśmy tutaj? No to są do sprzedania, nie oszukujmy się. Co waży najwięcej? Dobra, może nie to. Osełka do miecza. Wywal dwie osełki. Wywal dwie osełki i tyle. Dobra. Teraz F5. Idziemy. Miecz stalowy. Schodzimy na dół. Może zrobimy w końcu tego questa, nie oszukujmy się, warto byłoby go zrobić. Nagrywać się wszystko nagrywa, bardzo fajnie, mi się to podoba.
Robiliśmy sobie side questa. Czyli side questa w side questie, o. Znaczy, side questa w questie. Co za ten? Uuu. Coś tu nie gro.
To jest przemytnik, o którym ci mówiłam.
To był przemytnik, o którym mi mówiłaś. Ktoś idzie. Nigdzie nie popłyniesz, suko. Zabij się!
No Jezus Maria. A ja... No i dobra. Fidley.
Dziękuję. Sama nie dałabym rady.
Wyciągnęłaś mnie daleko poza miasto. Jesteś mi winna wyjaśnienia. Mów, kim byli ci ludzie. Przed kim się ukrywałaś?
Ja nie wiem.
3 dni jak szczur, powiedziałaś. I nie wiesz przed kim?
Wiem. To znaczy, mam swoje podejrzenia.
Więc mów. Kto chce cię zabić?
Nie wiem.
Znów to samo.
Nie wiem, naprawdę. Myślałam, że to zemsta <laughs> za dzieci. Ale przecież on wie, że nie jestem zdrajczynią. Prawda?
Oboje dobrze wiemy, że to nie Roche.
Tak. Masz rację. To nie on.
Opowiedz mi o żmijach.
To oni rozpętali to wszystko.
Współpracują ze sobą?
Raczej się nie cierpią. Albo chcą, żeby tak wszyscy uważali.
Znasz zamiary hrabiego Maravela?
Nie. Wiem za to, że nikt nie różni się od Kimbolta bardziej niż Maravel.
To znaczy?
Powiedziałabym, że Maravel to owca, ale jego serce jest czarne. To błazen na wskroś złośliwy, choć nie potrafię wskazać jego pana. Być może nie ma żadnego.
Okej.
Czego chce baron Kimbolt?
Silnej Temerii, silnej północy. Ma obsesję na tym punkcie. Uważa, że otaczają nas buntownicy i zdrajcy. Lawaletowie, Maravelowie.
Nie jest chyba osamotniony w tym przekonaniu.
Ale jest osamotniony w przekonaniu, że to on jest receptą na tę bolączkę. Baron widzi siebie na temerskim tronie. Twierdził, że osiągnie swój cel, biorąc ślub z Anais.
Trochę młoda dla niego.
Obrzydliwy stary satyr. Gdyby doszedł do władzy, byłby tyranem.
Okej.
Dosyć dobrze poznałaś hrabiego i barona. Jeszcze współpracę z Roche'em. Bogate to twoje życie towarzyskie.
Nie urodziłam się, by być zwykłą dwórką. Dłużyło mi się strasznie, więc znalazłam na to sposób.
Zabijając nudę w ten sposób musisz uważać, żeby nie zabito ciebie.
Więcej nie wpakuję się w taką sytuację.
Tego nie możesz być pewna. Współpracujesz tylko z Vernonem?
Nigdy nie zdradziłam Temerii, jeżeli o to ci chodzi.
Co się stało z karawaną? Co z dziećmi?
Wpadliśmy w zasadzkę. Karawanę rozbito w pył.
Potrzebuję szczegółów.
Jechaliśmy wytyczoną trasą z małą obstawą, żeby nie zwracać uwagi. Na wszelki wypadek dzieci wieziono w oddzielnych powozach.
W którym byłaś ty?
Jechałam z Anais. W pewnym momencie pojawił się posłaniec z rozkazem zmiany trasy. Karawana skręciła na północ. Dla bezpieczeństwa mieliśmy nadłożyć drogi. Wkrótce potem nastąpił atak.
Okej.
Mów dalej.
Siepacze zabijali wszystkich. Jeden wyszarpnął mnie z wozu, ale został trafiony strzałą. Wykorzystałam zamieszanie i ukryłam się w zaroślach.
Widziałaś, co się stało z dziećmi?
Woźnica Busiego został zastrzelony, a konie poniosły wóz w głąb lasu. Gdy skończyła się walka, odnaleźli Anais w powozie. Odwróciłam oczy, by nie patrzeć, ale oni ją zabrali.
Wiesz, co się stało z rozkazem do dowódcy?
Mam go przy sobie. Po zabraniu Anais skurwysynom się śpieszyło. Nawet nie pomyśleli o przeszukiwaniu zabitych. Weź go.
Dzięki. Poradzisz sobie z łodzią?
Muszę. Do miasta nie wrócę. Jeszcze raz dziękuję, Wiedźminie. Nie odpuszczaj. Zrobisz nam wszystkim przysługę.
Wróć do Loc Muinne. Wszystko mamy tutaj zarobione, więc jedynie tamte towary może, ale to tam... Nowy poziom. Kurde bele. Może jakąś alchemię pójdziemy, tylko że... Oleje, efekty wypitych eliksirów, obrażenia petard. Czy jednego dodatkowego eliksiru. Jeden talent. Bardziej poszedłem w szermierkę, chyba jak każdy grając w tą grę. I będzie to. No cóż ja mogę wam powiedzieć, moi drodzy.
Kimboltem o dzieciach Foltesta. Właśnie, ty, czekaj. Rozkazy zmiany. Szanowny panie, nie jestem z tych, co to uczą ojca dzieci robić, zaś prowadzeniem konwoju znam się jeszcze mniej niż na ciesielce, a wiedz, że wyrobami drewnianymi miewam do czynienia i li tylko w wygódce. Jednako ze względu na bezpieczeństwo dzieci Foltesta spieszę z ostrzeżeniem i sugestią zmiany trasy waszego przejazdu. Pierwotnie obrana trasa okazała się bardzo niebezpieczna, grasują tam zbójcy, co my wyprzedzający was na drodze, odczuliśmy już na waszej skórze, na własnej skórze. Sam Jan Natalis został lekko ranny zdradziecką strzałą ze względu na znaczenie waszych podopiecznych. Odpowiedzialność, jaka wam spoczywa, sugeruje jechać przez Spaczną Dolinę i z postojem tamtejszej gospodzie, później starym szlakiem, na którym Foltest skutecznie rozprawił się z rozbójnikami. Pamiętajcie, że jeżeli przytrafi wam się podopiecznym, ich krew spadnie na was, Kimbolt. A mogę pójść do Natalisa w sumie? Bo Natalis został niby ranny, a... F5 w takim razie. Temeria ma w swoich własnych szeregach zdrajcę. Tutaj jest tego, widzę... Ci.
Pamiętam cię z Wyzimy.
Kurwa, czekajcie, bo mi widzę, <laughs> dziewczyna otworzyła okno i mi zimno jest, zaraz do was wrócę. Dobra, jestem. Przed nagrywaniem filmu miałem jeszcze fajne spotkanie z ukochaną. Oczywiście nowy rok, tak dalej. Odwiozłem ją do domu. No ale mówię, coś mi tak, kurde, zimno tutaj, nie?
Pamiętam cię z Wyzimy.
Cały czas. No i się okazuje, że moja kochana dziewczyna <laughs> otworzyła mi okno i miałem przewiew, miałem dwa okna w pokoju nagrywania. Dobra, tak czy siak musimy iść przez temerski obóz, więc możemy pójść do Natalisa. Może coś, jakaś ścieżka dialogowa odpali. Bo tu tutaj był Natalis.
Ktoś kiedyś cię dorwie w ciemno. Czarodzieje będą chcieli uzyskać jak najwięcej. Królowie nie lubią, gdy ktoś im dyktuje warunki. Wyjdzie z tego niezła awantura.
Nie będzie żadnej awantury. Magowie są zdani na łaskę Królestw Północy. Amfiteatr zabezpieczono tarczą antymagiczną podobną do tej Stanet. Czasy bezkarności czarodziejów minęły. Pora wskazać im ich miejsce.
Widzę, że brakuje przedstawicieli kilku państw.
Najważniejsi są. Magowie myśleli o zwołaniu wszystkich, ale szkoda czasu.
Przybyło poselstwo Nilfgaardu.
Na zaproszenie Henselta hańba! Niedługo zaczną zapraszać czarnych na narady wojenne.
Przedstawiciele Rady Regencyjnej przybyli razem z tobą?
Tylko baron Kimbolt i hrabia Maravel. Pozostałych pięciu jest wciąż w Wyzimie. I wszyscy, poza baronem Orwalem, zastanawiają się, jak podważyć prawa Anais do tronu.
A Kimbolt i Maravel jakie zajęli stanowisko?
Jak zwykle odmienne od siebie. Według barona pochodzenie Anais uniemożliwia jej zasiadanie na tronie Temerii, ale powszechnie wiadomo, że po prostu wolałby widzieć tam siebie. Natomiast Maravel jeszcze w Wyzimie oświadczył przy reszcie rady, że dzieci Foltesta mają jego pełne poparcie. Jedno jest pewne. Słowa nic nie kosztują. Jeśli Anais się odnajdzie, obaj mogą zmienić zdanie.
Wśród Temerczyków jest zdrajca.
Uważaj, Wiedźminie. Jeśli zamierzasz rzucać takie oskarżenia, lepiej, żebyś miał dowody.
Chodzi o Busiego i Anais.
Mów.
To baron Kimbolt porwał Anais.
Masz na to jakieś dowody?
Brygida Papebrock przekazała mi list.
Dama Papebrock żyje?
Żyje, ale teraz jest już daleko stąd.
Jest oficjalny podpis i pieczęć barona Kimbolta. Wszystko przygotował. Dziękuję ci, Wiedźminie. Teraz rozumiesz, hrabio, jak przedstawia się sytuacja i dlaczego proszę o wsparcie twych żołnierzy i pomoc w aresztowaniu barona.
Baron Kimbolt dzieciobójcą. Bogowie, miejcie nas w opiece.
Mogę na pana liczyć, hrabio?
Na myśl o wystąpieniu przeciwko wysoko urodzonemu rodakowi zdejmuje mnie trwoga. Lecz zbrodnia tak okropna nie może pozostać bez kary. Jestem do twojej dyspozycji, Janie Natalis.
Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, ale... Idzie i żmije. Mogę pójść do Kimbolta albo do tego. No okej. Zrobiłem questa. Jej! To ja nie chcę wszystkich zadań. Schowaj ten akt... Garweny? Aha, bo Garwena zniknęła. Dobra. Dobra, ogarniam, o co chodzi. Okej. W takim razie możemy wyjść chyba z obozu. To ja mogę z powrotem wejść do tego? Do Natalisa? O, ty teraz już siedzisz.
Hycel.
Nie, dobra. Okej, teraz już siedzisz. A ja nie mam questów.
Dobra, to w takim razie wchodzimy na... Dobra, może jeszcze nie wchodzimy na główny plac.
Skąd ja cię znam? A ty gdzie?
Nie to użyłem, to trzeba. Pyk.
Doigrasz się.
Dobra, cicho bądź się.
O, Geralt z Rivii, rad jestem, że cię widzę w pełni zdrowia i bez kajdan.
Mówisz poważnie, hrabio?
To wielka niesprawiedliwość, tak cię zamykać bez wysłuchania twoich racji, a potem to bicie, te tortury, barbarzyństwo wynikające ze zwykłych uprzedzeń, takie domniemanie winy.
Cóż, gdybym to ja był na ich miejscu.
Taka jest jednak moja ojczyzna, pełna strachu i przez to bezwzględna, zimna jak głaz, mroczna i surowa w sercach i umysłach.
Chyba jest w tym trochę prawdy.
Odpowiedź zarazem ostrożna i rozsądna. To cechy chwalebne same w sobie, a wręcz wymagane w twoim fachu.
Zamknij się, kocie.
Może i tak.
Powiedz mi jednak, Wiedźminie, co cię tu sprowadza? Depczesz po piętach zabójcy Foltesta, pewnieś bliski odcięcia jego łba w swoim własnym niepowtarzalnym stylu. Czy oczekujesz mojej pomocy?
Mam po prostu kilka pytań, hrabio.
Pytaj zatem, pytaj. Zrobiłeś na mnie wrażenie sprytnego, choć nieco mrukliwego rozmówcy.
Muszę przyznać, że się nieco wyróżniasz, mości hrabio.
To komplement, jak mniemam. Co dokładnie masz na myśli?
Nie chciałbym wskazywać palcem, ale może rozejrzysz się dookoła. Nie wyglądasz jak swoi rodacy.
Bogom dzięki, że nie. To właśnie z powodu mojego umiłowania ojczyzny dostrzegam jej największe wady. A jest ich niemało.
Możesz rozwinąć temat?
Zakłamanie, przesądy, nieuctwo. Wymieniać dalej?
Ten kot się tam zbagował.
Dziękuję. Resztę sobie dopowiem.
Okej. Gdyże kolejny jakby ten... Mogę coś przeszukać? Nic nie ma. Gdyże kolejnym namiotem byłby Kimbold. Chyba. A nie. Już nie. Okej, w takim razie... Tak, właśnie, tu możemy questy sobie poboczne porobić. Dobra, poszukajmy różnych rzeczy.
Kłaniam się nisko.
Aż po same kule, dokładnie. Handel, handel. No, tu jest chyba ten...
Niech zgadnę.
Oto mocarny Numa, a ja jestem jego uczniem.
No i zepsułeś zabawę.
Mocarny Numa łamie karki bykom, zgina żelazne sztaby, zwycięża każdego. Numa!
Jego sekretem są grzybki i zioła wyhodowane w Elander, zrywane o poranku przez dziewicze kapłanki. Teraz mogą być twoje za bardzo umiarkowaną cenę.
Zgubiłeś tu co?
Ty jesteś mocarny Numa?
Kto pyta?
Ktoś, kto chce sprawdzić, czy dali ci dobre przezwisko.
To przyjdź do cyrku i zobacz, jak rozpierdalam łańcuchy, co mnie nimi owijają.
W gębie to jesteś mocny.
No to wkurwiłeś mocarnego Numę. Wykładaj forsę i dawaj łapsko.
Stówę.
Przyjdź, jak będziesz miał.
Ja wiem, że za tym questem stoi coś, że on chyba oszukuje. I to jest pytanie takie... Mogę tworzyć? Co to będzie? <gasps> Jakieś katakumby. Kanały pod Loquin. Znaczy może okazać, że ja przez przypadek wejdę tam, gdzie quest. Słyszysz te utopce. Może nie dzisiaj. Schowajmy ten mieczor. Pójdźmy do góry, jak człowiek cywilizowany. Poszukajmy questów. Moi drodzy, w tym momencie będę się z wami żegnał na razie, cześć i do widzenia.